Mercedes klasy A, model W177, samochód z 2021 roku. Mamy tutaj do dyspozycji dwulitrową turbobenzynę o oznaczeniu 220 w serii 190 koni oraz 300 Nm. To jest kolejny samochód, który modyfikuję u siebie w firmie. Ta oto A-klasa przeszła właśnie proces strojenia u mnie. Wygenerowałem bardzo, ale to bardzo bezpieczny przyrost mocy oraz momentu obrotowego dla tego silnika. Ustalenia z właścicielem były takie, że ma być lepiej, komfortowo, samochód ma mniej palić, ma być bardziej dostępny moment obrotowy jak moc dla tego samochodu. Dlatego starałem się spełnić wszystkie te życzenia, a o efektach mojej pracy przekonacie się za chwilę, bo przerzucam się na drugą kamerę i sami ocenicie i zobaczycie, co udało się wygenerować z tego fajnego dwulitrowego silnika. Tak przedstawia się charakterystyka pracy w tej chwili całego układu napędowego. Pomiar wykonany do samego końca prędkości obrotowej, zakresu prędkości obrotowej silnika. Uzyskałem 230 koni oraz 410 Nm. Samochód wygenerował, silnik tego samochodu wygenerował w serii 192 konie oraz 308 Nm. Mercedes deklaruje 190 koni i 300 Nm. Uzyskałem przyrost 102 Nm oraz 38 koni. Jest to bardzo bezpieczny wynik. Mógłbym do tego jeszcze dorzucić 10-15 koni u góry, natomiast założenia były takie, że ten samochód będzie jeździł w dolnej partii obrotów. Mamy tutaj potężny przyrost momentu obrotowego z samego dołu już i moc oraz moment oczywiście bardzo ładnie rozciągnięta w całym spektrum pracy tego silnika. Posiadasz takiego Mercedesa klasy A bądź innego Mercedesa, bądź inną markę, którą chciałbyś wystroić, zapraszam do kontaktu telefonicznego. Z miłą chęcią wystroję i Twój samochód. Do zobaczenia, pozdrawiam.